Państwu. Bardzo cieszę się, że się widzimy w takiej liczbie. Bardzo cieszę się, że tylu Państwa tutaj jest w ten, w ten sobotni wieczór, żeby porozmawiać o Polsce, żeby spotkać się z nami. Jest to naprawdę strasznie budujące. Jesteśmy już prawie ponad rok po ostatnich wyborach parlamentarnych, przed którymi obecny rząd no, obiecywał nam strasznie dużo. No i chyba za- możemy zacząć powoli się pytać, co z tych obietnic to oni rzeczywiście dowieźli, bo no nie mamy sześćdziesiąt tysięcy złotych kwoty wolnej od podatku, nie mamy obniżenia podatku Belki, nie mamy paliwa za pięć dziewiętnaście, akademików za złotówkę, powrotu składki zdrowotnej do poprzedniego stanu sprzed Nowego Ładu, nie mamy dobrowolnego zusu. No w większości rzeczy niestety nie mamy. Nasi rządzący nie znaleźli na to czasu, mieli ważniejsze rzeczy do zrobienia. Trzeba było stoczyć walkę z bobrami, trzeba było wygrać walkę z alkotubkami, następnie z alkolodami. Obecnie zabiera, zabierają się też, co na początku było żartem, za cukierki z alkoholem, ale się okazało, że żart przeszedł w rzeczywistość i pani Leszczyna naprawdę uznała, że cukierki z alkoholem są bardzo dużym wyzwaniem dla Polaków i są jedną z ważniejszych rzeczy, którą trzeba naprawić w polskim systemie ochrony zdrowia, żeby Polak takiego cukierku z alkoholem zjeść nie mógł, żeby nie mógł go sobie kupić. Do tego mieliśmy robienie sobie zdjęć przy wałach, wsadzanie swoich kolesi do wszystkich możliwych spółek Skarbu Państwa. Na to wszystko znaleźli czas. Niestety, znaleźli też czas na rozwalenie naszego systemu finansów publicznych. Zaprojektowali budżet na przyszły rok z rekordowym deficytem, rekordowym długiem, z rekordowym poziomem odsetek od tego długu. Ten jeden deficyt za dwudziesty piąty rok ma być niewiele większy niż osiem deficytów razem wziętych za ośmiu lat rządów PiSu. A to jest tylko jeden deficyt. Zobaczcie, w jakim tempie oni rujnują nasze finanse publiczne, w jakim tempie zadłużają nas, w jakim tempie to się dzieje. W jeden rok tyle, co poprzedni zrobili w osiem lat. Te liczby są nieprawdopodobne. Nieprawdopodobne też jest to, co się dzieje w naszym sądownictwie. trzydzieści procent sędziów jest nazywana neosędziami i ich wyroki są czasem uznawane, a czasem nieuznawane. Jeden sędzia raz jest sędzią, a po chwili już nie jest sędzią, żeby znowu nim zostać. Rząd nie uznaje wyroków Sądu Najwyższego, no niektóre uznaje. Jak ten sam sąd mówił, że wybory, które oni wygrali, są ważne, to to był sąd. A jak ten sam sąd mówi, że prokurator krajowy jest inny niż oni by chcieli, no to ten sąd magicznie przestaje być sądem. W takich warunkach żyjemy. Mamy dwóch niezależnych od siebie prokuratorów krajowych, z których każdy uważa, że jest prokuratorem krajowym, którzy powołują kolejnych prokuratorów, których jedni sędziowie uznają, a drudzy nie. To jest jakiś bantustan, to jest jakieś państwo z dykty. To nie może tak działać, że my nie wiemy, czy sąd jest sądem, czy sędzia jest sędzią. Nie może być tak, że państwo, że rząd nie respektuje wyroków sądów, bo sobie uznaje, że to nagle z magicznych przyczyn nie jest jakiś sąd. To nie może tak wyglądać.
Więc niestety znaleźli czas na rozwalenie naszych finansów, znaleźli czas na rozwalenie naszego sądownictwa, znaleźli nawet czas na jeszcze pogorszenie sytuacji w systemie ochrony zdrowia. N F Z nie przelewa pieniędzy szpitalom, szpitale muszą zwalniać lekarzy, muszą odwoływać zabiegi planowe, bo się pieniądze im nagle skończyły. To niestety wygląda źle. Natomiast czy możemy być tym zaskoczeni? Czy powinno nas dziwić, że nasza klasa polityczna, że nasi politycy czegoś nie potrafią zrobić dobrze? Czy to może być dla nas zaskoczenie? No mi się wydaje, że nie. Bo w Polsce to jest tak, że jak się za coś biorą Polacy tak oddolnie, sami się organizując, sami coś robiąc w swoim własnym zakresie, to to często dobrze działa. A jak za coś się biorą politycy, no to to w ogóle nie działa. No zobaczcie Państwo, od dziewięćdziesiątego roku polska gospodarka zwiększyła się dziesięciokrotnie. Mamy dziesięć razy większą gospodarkę niż te trzydzieści parę lat temu. Na całym świecie pojedyncze państwa w tym czasie rozwijały się tak szybko jak Polska. To jest nasz olbrzymi sukces. To jest sukces wszystkich Polaków, którzy w tym czasie ciężko pracowali, rozwijali się, robili kariery w firmach czy zakładali swoje firmy, wyjeżdżali do pracy za granicę, żeby wrócić do Polski z nowymi znajomościami, z nowym kapitałem, z nowymi doświadczeniami i umiejętnościami. To jest nasz wspólny sukces. Ale pytanie, czy my to zrobiliśmy dzięki naszym politykom, czy pomimo naszych polityków? Czy to, że mamy najgorszy system podatkowy w Europie, to nam w tym pomogło, czy nam przeszkodziło? Czy to, że mamy tyle biurokracji, tyle zbędnych przepisów i wymagań, to pomogło naszemu biznesowi rosnąć, czy może mu to przeszkadzało? Czy to, że mamy beznadziejne sądy, które działają wolno, a teraz w ogóle nie wiadomo, czy działają, to czy pomogło nam budować gospodarkę, czy nam w tym przeszkadzało? No wydaje mi się, że zrobiliśmy to pomimo naszych polityków, a nie dzięki ich staraniom. Nie tylko to nam się udało. W Polsce przestępczość jest obecnie na jednym z najniższych poziomów w całej Europie. Żyjemy w bezpiecznym państwie, w którym wzrost jest obecnie. Nie tylko to nam się udało. W Polsce przestępczość jest obecnie na jednym z najniższych poziomów w całej Europie. Żyjemy w bezpiecznym państwie, w którym z reguły ludziom się krzywda na ulicy nie dzieje, co nie jest zupełnie takie oczywiste na Zachodzie. Polskie miasta są czyste, schludne i bezpieczne. Nie toczą się tu żadne wojny gangów, nie mamy zbyt wielu nożowników. Jest spokój. To też jest nasz wielki sukces, że zachowujemy się jak cywilizowani ludzie w przeciwieństwie do większości Europy Zachodniej w tym momencie. W tym politycy również nam nie pomogli. To w ostatnich latach właśnie oni próbowali tu ściągać imigrantów z całego świata, co niestety zaczęło zwiększać powolutku na razie przestępczość. Natomiast to są nasze sukcesy, które osiągnęliśmy pomimo działań polityków. Bo co nam zrobili politycy? Proszę Państwa, czy kiedykolwiek, którykolwiek polityk na etapie kampanii wyborczej mówił tak: Jak mnie wybierzecie, to wam tak skomplikuję system podatkowy, że bardziej się nie da. Nałożę na was takie podatki, że nie będziecie wiedzieli, gdzie góra, gdzie dół i za Chiny. Nie domyślicie się, jak je zapłacić. Tak wam je podwyższę i skomplikuję, że nic z nich nie zrozumiecie. Czy któryś polityk nam to obiecywał? Czy Polacy kiedykolwiek głosowali na kogoś, kto miał taki program? Czy Polacy kiedykolwiek oczekiwali od swoich reprezentantów, od polityków wysokich i skomplikowanych podatków? No ja sobie nie przypominam. Nie przypominam sobie, żebyśmy takie zamówienie składali u naszych polityków z jednej czy z drugiej partii. Mówili, potrzebujemy, żebyście nam podatki skomplikowali. A jednak to dostaliśmy, ale wbrew naszej woli. To nie tak, że Polacy tego chcieli. Politycy z góry nam to narzucili, nie pytając nas się o zdanie i okłamując, że będą upraszczali podatki. I nigdy tego nie zrobili, zawsze je komplikują. Każdy kolejny rząd robił to samo. Albo czy Polacy powiedzieli do rządu, bardzo chcemy, żebyście tak ułożyli prawo, żeby mały polski drobny przedsiębiorca to był dojeżdżany tym zusem, tą składką zdrowotną, kolejnymi regulacjami i wymaganiami, a wielkim międzynarodowym korporacjom to macie dawać ulgi podatkowe, specjalne strefy ekonomiczne, pozwolenia, tak żeby im się tu dobrze biznes robiło. Czy my tego chcieliśmy? Czy chcieliśmy, żeby rząd niszczył polską drobną przedsiębiorczość i faworyzował wielkie zagraniczne korporacje? No nie chcieliśmy. To politycy to wymyślili i tak nam Polskę urządzili. Tak nam to życie gospodarcze urządzili. Znowu wbrew naszej woli, wbrew naszym oczekiwaniom, bo nikt nas, z nas tego nie chciał. A czy kiedyś Polacy powiedzieli, ułóżcie nam taki system ochrony zdrowia, żebyśmy trzy lata czekali w kolejce do lekarza specjalisty, bo my się dobrze czujemy w tych kolejkach, socjalizujemy się w nich, ćwiczymy cierpliwość. Zróbcie tak, żebyśmy czekali lata na wizytę w szpitalu. No nigdy tak nie powiedzieliśmy. To czemu tak mamy? Nie chcieliśmy tak mieć. Mamy dwudziestą gospodarkę na świecie, a system ochrony zdrowia sześćdziesiąty. To coś tu jest nie tak. Jest kasa, ale jest wydawana źle przez naszych polityków. Znowu wbrew naszej woli. Nie chcieliśmy, żeby tak nam to urządzili. A czy ktoś chciał mieć wymiar sprawiedliwości, w którym nie wiadomo, czy sędzia jest sędzią? No nikt tego nie chciał, a też to dostaliśmy. Też nam to urządzili. Znowu wbrew naszej woli. Za co się politycy w Polsce biorą, to to działa źle. A za co się Polacy oddolnie biorą, to działa to dobrze. Wszystko nam wychodzi. Jedyne, co nam nie wyszło, to ta klasa polityczna. To rzeczywiście nam się nie udało. Z tej jednej rzeczy naprawdę nie możemy być dumni. A my potrzebujemy poważnego państwa. Najwyższy czas na poważne państwo polskie, bo czekają nas duże wyzwania. Będziemy mieli pewne problemy i trzeba poważnego państwa, żeby je rozwiązać. No pierwszy z brzegu przykład. Mamy wojnę za naszą wschodnią granicą. Rosja zaatakowała Ukrainę. I teraz premier Donald Tusk mówi, że my, Polacy, żyjemy w czasach przedwojennych, sugerując, że dojdzie do jakiejś wojny. Szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego mówi, że my mamy trzy lata na przygotowanie się do konfrontacji. Generał Kukuła mówi, że my będziemy tym pokoleniem, które będzie musiało chwycić za broń w obronie naszych granic.
No to poważni ludzie mówią takie rzeczy. Jak oni mówią takie rzeczy, no to chyba ryzyko jest realne. To chyba ryzyko jest istotne. No to wydawałoby się, że skoro tak, no to no chyba nas przygotują. No bo to już starożytni mówili, że chcesz pokoju, to szykuj się do wojny. My bardzo chcemy pokoju, ale żeby mieć ten pokój, musimy być na tyle silni, żeby nikomu nie przyszło do głowy nas zaatakować. Musimy mieć na tyle silną armię, żeby każdy się bał cokolwiek nam zrobić. No to czy mamy na tyle silną armię? Czy politycy nasze wojsko potraktowali tak samo jak sądownictwo, jak ochronę zdrowia, jak podatki, jak biurokrację? Czy może akurat tą jedną rzeczą zajęli się na poważnie? Tej jednej rzeczy może przypilnowali. No i tak wiedziony tą ciekawością, kilkanaście tygodni temu poszedłem do Kancelarii Tajnej Najwyższej Izby Kontroli. Tam był taki raport pod tytułem Zdolności mobilizacyjne i bojowe Sił Zbrojnych R P do realizacji zadań w trakcie wojny. Dwa lata temu N I K zrobił kontrolę polskiego wojska, żeby sprawdzić, czy to nasze wojsko to nadaje się do prowadzenia jakichś działań zbrojnych, bo w sumie do tego zostało zbudowane. Raport ma dwa lata. Nie mogę Państwu niestety powiedzieć, co w nim jest, bo jest tajny. Został utajniony i nie można. Powinien być odtajniony. A wiecie dlaczego? Bo dostęp do niego to mają wszyscy posłowie, senatorowie, wszyscy pracownicy kancelarii premiera, prezydenta, Ministerstwa Obrony Narodowej. Z tysiąc ludzi albo i więcej. Jaka jest szansa, że jak do niego ma dostęp tysiąc ludzi, to nie wiedzą, co tam jest Niemcy, Rosjanie, Ukraińcy czy Amerykanie? No wszystko wiedzą. Jestem przekonany, że wiedzą. Czyli informacje na temat prawdziwej kondycji polskiego wojska jest dostępna dla Amerykanów, Rosjan, Niemców, tylko nie dla polskiej opinii publicznej. Nam Nie, my nie mamy prawa się tego dowiedzieć, wszyscy inni mogą, my nie. Więc nie mogę wam powiedzieć, co tam jest. Ale powiem wam rzecz szokującą, przynajmniej mnie zszokowała. Raport jest sprzed dwóch lat, z dwudziestego drugiego roku. Wojna też wybuchła w dwudziestym drugim roku. Więc to są takie czasy, że politycy mogliby się tym zainteresować, nie? Że powinno ich to zaciekawić, jak z tą armią jest naprawdę. I przez te dwa lata polski Sejm nie znalazł czasu na to, żeby się pochylić nad tym raportem. Nie było żadnej debaty, żadnej, ani minuty Sejm na to nie poświęcił. Ale co tam Sejm? Mamy Komisję Obrony Narodowej, w której zasiadają posłowie, którzy nic innego nie mają do roboty, tylko zajmowanie się obroną narodową. I ci posłowie również nie poświęcili minuty na rozmowę o tym raporcie, nie zapoznali się z nim. Nie mieli czasu, nie mieli energii. Polscy politycy wiedzę na temat kondycji polskiej armii czerpią z telewizji, z własnej propagandy, zamiast tajnych dokumentów, do których mają dostęp, ale im się nie chce ich przeczytać. Nie chce im się poświęcić na to trochę czasu i energii. Już nawet nie po to, żeby naprawić sytuację, albo żeby się, tylko żeby się chociaż dowiedzieć, co tam tak naprawdę się dzieje.
Więc nie mogę wam powiedzieć, co tam jest, ale powiem wam, co wynika z danych publicznie dostępnych, bo jest mnóstwo raportów i analiz, które są publicznie dostępne. I z nich wynikają następujące rzeczy. Nie mamy czołgów. Mamy najmniej czołgów od lat czterdziestych dwudziestego wieku. Po zakończeniu drugiej wojny światowej nie było takiej sytuacji, żebyśmy mieli tak mało czołgów, bo te, co były, to poszły na Ukrainę. Przy czym to nie jest taki wielki problem, że nie ma czołgów, bo i tak nie ma do nich amunicji, więc to nie jest problem, że ich nie ma. Produkujemy rocznie trzydzieści tysięcy sztuk amunicji artyleryjskiej, trzydzieści tysięcy sztuk. Komuś może się wydawać, że to dużo, ale Rosjanie czy Ukraińcy to zużywają dziesięć tysięcy sztuk dziennie. Czyli mamy zapas na trzy dni wojny. No to pojawia się zasadnicze pytanie, a co czwartego dnia? A co piątego dnia wojny? Powiemy czwartego dnia, panie Putin, przerwa, czas. Dla polskiej drużyny potrzebujemy roku przerwy, żeby móc kontynuować działania na kolejne trzy dni. Czy taki jest plan? Bo ja nie widzę innego planu. Wszyscy wiedzą, że nie mamy w Polsce amunicji i kolejne rządy nic z tym nie robią. Z jednej strony ostrzegają, że będzie wojna, a z drugiej nie poświęcą chwili na załatwienie amunicji. Mi to się w głowie nie mieści. Przy czym to też nie jest problem z tą amunicją, bo my nie mamy też żołnierzy. Więc nie ma kto strzelać. Średni wiek polskiego rezerwisty, który był tam kiedyś przeszkolony, zwykle dawno temu, więc można go zmobilizować na czas wojny, to jest pięćdziesiąt lat. Średni, bo się młodych mężczyzn obecnie nie szkoli. Co oznacza? Że połowa jest starsza niż te pięćdziesiąt lat. Czy wyobrażacie sobie Państwo, nie wiem, reprezentację Polski w piłkę nożną, piłkę nożną, która jedzie na Mistrzostwa Europy i do tej drużyny selekcjoner powołuje pięćdziesięciopięciolatków. No przecież by powiedzieli ludzie, że zwariował. Od razu by go zdymisjonowali za sabotaż. No jak można powiedzieć pięćdziesięciopięciolatkom, biegajcie za tą piłką z tymi dwudziestolatkami z innych drużyn? No nikt by tak nie zrobił. Ale taki jest plan Wojska Polskiego. Wysłać pięćdziesięciopięciolatków, niech biegają po lesie za dwudziestoletnimi Rosjanami. Tak to naprawdę wygląda. Zresztą podstawowe wyposażenie. Polski żołnierz słyszy od Szymona Hołowni, że będziemy wdeptywać Putina w ziemię. Potem ten żołnierz mu się skarży. Panie Sławku, ale ja butów nie mam do tego wdeptywania, bo mi nie dali. Na boso mam Putina wdeptywać w ziemię? Nie ma też namiotów i śpiworów i mundurów. Tak wygląda kondycja polskiego wojska, niestety, bo politycy do tego doprowadzili. Jak będzie konflikt, będziemy rzucać w Rosjan kamieniami, jak Ewa Kopacz w dinozaury. Tak wygląda scenariusz tych działań, niestety. Do tego doprowadzili. Potraktowali nasze wojsko tak jak sądownictwo, jak ochronę zdrowia, jak podatki. Niestety nic się to nie różni. A my potrzebujemy poważnego państwa wreszcie, bo te wyzwania są poważne. Mamy przecież też problemy z polityką klimatyczną, z polityką migracyjną.
Polityka klimatyczna, Zielony Ład. W tej trosce o to, żeby za dużo dwutlenku węgla nie było w atmosferze, żeby nie było trochę cieplej niż jest teraz, mamy zarżnąć swoją gospodarkę, mamy zmniejszyć konsumpcję, mamy pożegnać się z samochodami, z mięsem, wszystkiego się mamy wyrzec po to, żeby było trochę mniej dwutlenku węgla. Jakie są tego skutki? Wszystko drożeje. Mamy od tego coraz większą inflację, coraz produkcja czegokolwiek robi się droższa, ceny energii idą do góry, koszty życia idą do góry. Polaków realnie zaczyna być stać na coraz mniej. No parę dni temu był odczyt GUS-u na temat sprzedaży detalicznej, na temat konsumpcji we wrześniu. Z olbrzymimi spadkami. Ostatni raz tak bardzo sprzedaż detaliczna spadła za czasów covidowych, co pokazuje skalę tego szoku. Polaków przestało być stać na zakup nowych ubrań. To sprzedaż spadła chyba o kilkanaście procent. I dziennikarz zapytał panią minister klimatu, Paulinę Hennig-Kloskę, co ona na ten temat myśli. A ona mówi, że to dobrze, że Polaków nie stać na ubrania, bo dzięki temu będzie lepiej klimatowi. To jest dobra informacja dla klimatu, tylko nie dla Polaków. Tym ludziom poprzestawiały się priorytety. Jak zaraz nie będzie stać Polaków na ogrzewanie mieszkania, to ona też powie, że to dobrze, bo to super sprawa dla klimatu. Nie będzie stać nas na samochody, na paliwo do tych samochodów, na wakacje. Świetnie, cieszmy się. Klimatowi będzie lepiej. Poprzestawiały się tym ludziom całkowicie priorytety. Przez tą politykę klimatyczną nie tylko życie jest droższe, produkcja też jest droższa. No, świat tak działa, że jak można gdzieś wyprodukować taniej, to się produkuje tam, gdzie taniej. Więc firmy produkcyjne, firmy przemysłowe, ciężki przemysł przenosi się do Azji, gdzie tańsza jest energia, bo nie ma tych wszystkich E T S-ów, nie ma tych dodatkowych podatków i opłat i energia tam jest tańsza. Firmy produkcyjne idą do Azji, dobrze płatne miejsca pracy dla inżynierów idą do Azji, a zamiast tego ściągamy tu inżynierów prosto z Afryki. To nie jest dobra zamiana. My nie powinniśmy iść w tym kierunku, a Europa niestety idzie. Kilkanaście dni temu kanclerz Niemiec Olaf Scholz podpisał umowę z rządem Kenii, na podstawie której Kenia ma dostarczyć do Niemiec dwieście pięćdziesiąt tysięcy inżynierów. Jak to usłyszałem, złapałem się za głowę, ale skąd oni wezmą tyle tych inżynierów? Przecież to jest strasznie duża liczba. Uruchamiam Google'a, szukam informacji, ile jest inżynierów w Kenii. czterdzieści tysięcy. To skąd oni wezmą dodatkowe dwieście tysięcy? Co to będą za inżynierowie? Co to będą za ludzie? Czy oni jak trafią do Niemiec, to będą zwiększać ten poziom niemieckiej produkcji przemysłowej, czy poziom przestępczości na ulicach, jak do tej pory robili? Przecież ci tak zwani uchodźcy, których ściągnęła do Niemiec Angela Merkel, to stanowią teraz dwa i pół procent niemieckiego społeczeństwa, ale odpowiadają za piętnaście Procent przestępstw przeciwko życiu i zdrowiu, za trzynaście procent przestępstw seksualnych. W samych tylko Niemczech w zeszłym roku było ponad siedemset gwałtów zbiorowych. W małej Szwecji w zeszłym roku wybuchły na ulicach sto pięćdziesiąt bomb, a w Holandii, w której mieszka dwa razy mniej ludzi niż w Polsce, wybuchło sześćset bomb w jeden rok. To przeliczając na naszą liczbę mieszkańców, to tak, jakby w Polsce codziennie wybuchały na naszych ulicach cztery bomby. Państwo oglądacie na pewno telewizję, przeglądacie internet, słuchacie radia. Czy w Polsce codziennie wybuchają cztery bomby? Czy u nas się takie rzeczy dzieją na ulicach? Czy mamy jakieś wojny gangów, jakieś strefy no-go, gdzie policja nie ma wstępu? No nie. W Polsce jest bezpiecznie. Polacy zachowują się jak cywilizowani ludzie. A tam sobie pościągali ludzi z trzeciego świata i się dziwią, że mają trzeci świat na ulicach. Niestety. Nie możemy doprowadzić do takiej sytuacji jak oni. Całe doświadczenie krajów Zachodu pokazuje, że jak się raz państwo otworzy na masową migrację z państw odmiennych kulturowo, to to jest proces jednokierunkowy. Tego się nie da ani odwrócić, ani zatrzymać. Nikomu się nie udało. A ci ludzie wcale się nie integrują, wcale się nie asymilują. Przenoszą swoją kulturę afrykańską czy azjatycką prosto do Europy. Niestety tak to wygląda. I my nie możemy popełnić tego błędu. Nie możemy zrobić tego, co wcześniej zrobili oni. Musimy pilnować swoich granic. Musimy odrzucić unijne polityki migracyjne. Szczelne granice to potem bezpieczne ulice. Tak wygląda ta kolejność. No i teraz wychodzi premier Donald Tusk, chyba z tydzień temu, i mówi, że on zrobi nową strategię migracyjną dla Polski, która zakłada, że nie będzie prawie żadnych migracji. No świetnie. Tylko dlaczego w tym samym tygodniu media podają, że będzie otwieranych czterdzieści dziewięć centrów integracji cudzoziemców za prawie pół miliarda złotych? No to jak nie ma być migrantów, to po co nam centra integracji cudzoziemców? No chyba że jednak mają być. No ale to by znaczyło, że premier Donald Tusk to prawdy nie powiedział. Donald Tusk by nigdy tego nie zrobił. To po co im te centra integracji cudzoziemców? Komu w Europie Zachodniej udało się ich zintegrować? Gdzie takie centra zadziałały? W którym państwie? No w żadnym. To jak możemy oczekiwać, że akurat w Polsce zadziała? Że coś, co nie działa w każdym państwie na Zachodzie, nagle cudownie, magicznie w Polsce zacznie działać? No nie zacznie. To tak niestety nie jest. Nie możemy się otworzyć na te masowe migracje, bo zmienimy zupełnie nasze państwo, przestaniemy je poznawać i bardzo nam to wszystkim zaszkodzi. Nie możemy do tego dopuścić.